Środa, dwudziestego pierwszego września ze Szkoły Podstawowej numer dwa imienia Jana Pawła drugiego w Kaliszu. Zapraszamy na debatę kandydatów do samorządu uczniowskiego, którą poprowadzą Oliwia Różyczka i Kacper Broniecki.
Mamy nadzieję, że dzisiejsze starcie kandydatów dostarczy Wam licznych emocji i odpowie na nurtujące Was pytania.
Kto będzie najlepszym przewodniczącym naszego samorządu uczniowskiego?
Zasady debaty są proste. Kandydaci otrzymują pytania zgodnie z kolejnością klasową. Na odpowiedź mają maksymalnie minutę. Prowadzącym przysługuje również prawo do zadania pytania dodatkowego, aby wyjaśnić ewentualne nieścisłości. Z góry dziękujemy za pytania zadane przez uczniów i wrzucone do specjalnej skrzyneczki. Wiele z nich zostanie wykorzystanych podczas dzisiejszej debaty.
Aby nie tracić czasu, zaczynamy.
Pierwsza tura pytań. Polu, dlaczego kandydujesz?
Żeby zmienić szkołę.
Gabrysiu, dlaczego kandydujesz?
Żeby zmienić szkołę na lepszą.
A teraz Sylwio, dlaczego kandydujesz?
Żeby zmienić szkołę na lepszą.
Ewo, dlaczego kandydujesz?
Chcę wprowadzić coś nowego do szkoły.
Dobrze. Ym, Olo, Olu, dlaczego kandydujesz?
Żeby wprowadzić nowe rzeczy do szkoły i zmienić ją.
Ym, Zosiu, dlaczego kandydujesz?
Chciałabym zmienić w szkole jak najwięcej, ponieważ jest to mój ostatni rok w tej szkole.
Rozumiemy. Y, Agato, dlaczego kandydujesz?
Kandyduję, aby zmienić tę szkołę na lepszą. Każdy z nas spędza tutaj większość dnia, dlatego chciałabym, żeby ten czas był mile spędzony.
Basiu, dlaczego kandydujesz?
Myślę, że mam dużo chęci oraz ciekawych pomysłów na poprawienie waszego komfortu w szkole i chcę zmienić ją na lepsze.
Natalio, dlaczego kandydujesz?
Kandyduję, ponieważ mam zamiar, zamiar zmienić szkołę na lepszą i zaangażować się w życie szkoły. Nigdy nie startowałam i chcę sprawdzić, jak to jest być w samorządzie.
I ostatnia osoba, Lauro, dlaczego kandydujesz?
Ponieważ chciałabym wprowadzić jakieś nowe rzeczy, których do tej pory nie było w szkole.
I przechodzimy do drugiej tury pytań. Pytanie dla Poli. Jaki jest Twój program wyborczy i co chcesz zmienić w naszej szkole?
Chciałabym zmienić mm, Umiem.
Teraz ty, Gab- Gabrysiu. Jaki jest twój program wyborczy i co chcesz zmienić w naszej szkole?
Chciałabym zmienić dłuższe przebywanie w, w szatni na przerwach, a mój program wyborczy to zagłosuj na Gabrysia, a szkoła zmieni się.
Dobrze. Julka, jaki jest twój program wyborczy i co byś chciała zmienić?
Żeby były jakieś nasz kąciki, na przykład relaksu albo coś, żeby można odpocząć, a moje hasło to, żeby w szkole dobrze się działo, na Julię głosuj śmiało.
Dobrze. A teraz ty, Ewo, co byś chciała zmienić i jaki jest twój program wyborczy?
Chcę zmieniać, chcę zmienić klimat i wygodę w szkole, żeby uczniom było tutaj lepiej i wygodniej, a mój yy, słowo, słowo to głosujcie na mnie.
Olu, jaki jest twój program wyborczy i co byś chciała zmienić w naszej szkole?
Chciałabym wprowadzić radiowęzeł i zorganizować więcej dyskotek i to tyle.
Okej. Zosia, a ty? Co byś chciała zmienić?
Ja bym chciała z, y, wprowadzić do szkoły więcej dni tematycznych i też wprowadzić radiowęzeł.
Agato, jaki jest twój program wyborczy?
E, Proponuję comiesięczny wybór nauczyciela miesiąca. Myślę, że dzięki temu e, lekcje będą ciekawsze. E, Kolejnym pomysłem jest pudełko, do którego można wrzucać własne pomysły na zmiany w szkole. E, Następną propozycją jest tydzień bez prac domowych w każdym miesiącu. Chciałabym jeszcze, e, aby każdy, kto ma imieniny lub urodziny, nie był pytany w tym.
Dobrze. A Basiu, ty co byś chciała zmienić? Jaki jest twój program?
Moje pomysły to między innymi stworzenie w damskiej toalecie różowej skrzyneczki, która zawiera artykuły higieniczne, <clears throat> od, za, zrobienie otwartych spotkań samorządu uczniowskiego, na których będziemy mieć możliwość dyskusji o zmianach w szkole, turnieje e-sportowe różnych gier, stworzenie cichego, spokojnego miejsca w szkole, więcej tanecznych przerw oraz wiele, wiele innych.
Dobrze, rozumiem. Natalio, a ty co byś chciała zmienić?
Chciałabym, aby było więcej wycieczek szkolnych, akcji charytatywnych, mniej prac domowych oraz żeby była w naszej szkole przyjazna atmosfera.
I ostatnia osoba, Lauro, jaki jest twój program wyborczy i co byś chciała zmienić?
Ja bym chciała wprowadzić kilkudniowe wycieczki, ogólnie na rzecz szkoły pewne rzeczy i mój, moje takie hasło wyborcze to yy, Twój głos, moja szansa.
Kolejna tura pytań. Polu, jakie masz doświadczenie w sprawach samorządu uczniowskiego?
Ale żeby ten, y, jakie mam y, pomysły?
To może zadam jeszcze pytanie wolniej. Jakie masz doświadczenie w sprawach samorządu? Czy, czy na przykład ile w nim jesteś, czy, czy już?
Pierwszy raz kandyduję.
Rozumiemy. No tak, następne pytanie jest do Gabrysi. Jakie masz doświadczenie w sprawach samorządu uczniowskiego?
Nie mam żadnego doświadczenia, kandyduję pierwszy raz, bo mm, takie mam uczucie, jakby to było fajne być w samorządzie.
Rozumiemy. Julio, a ty jakie masz doświadczenie w samorządzie uczniowskim?
Kandyduję pierwszy raz, no i nie mam doświadczenia.
Rozumiemy. Następne pytanie jest do Ewy. Jakie masz doświadczenie w sprawach samorządu uczniowskiego?
Nie mam doświadczenia, kandyduję pierwszy raz dla zobaczenia, jak to jest, ale myślę, że dam sobie radę i moja inteligencja w tym pomoże.
To teraz Ola. Jakie masz doświadczenie w sprawach samorządu uczniowskiego?
Yy, uczestniczyłam już w tamtym roku i zgłosiłam się też w tym, bo mi się podobało po prostu.
Rozumiemy. Zosiu, jakie masz doświadczenie w sprawach samorządu?
Kandyduję co roku i wydaje mi się to fajne uczucie być w samorządzie.
I tak, następne pytanie jest do Agaty. Jakie masz doświadczenie w samorządzie uczniowskim?
Do samorządu uczniowskiego kandydu- biorę udział od czwartej klasy i rok temu udało mi się być zastępcą przewodniczącej.
Rozumiemy. To teraz Basia. Jakie masz doświadczenie w sprawach samorządu uczniowskiego?
Od piątej klasy jestem członkinią samorządu uczniowskiego i, koła, i od szóstej klasy koła dziennikarskiego. Od klasy siódmej jestem członkinią również koła P C K.
To teraz Natalia. Jakie masz doświadczenie w sprawach samorządu uczniowskiego?
Nie mam jeszcze doświadczenia, bo startuję pierwszy raz.
Dobrze. I ostatnie pytanie do Laury. Jakie masz doświadczenie w sprawach samorządu uczniowskiego?
Nie mam doświadczenia, ponieważ kandyduję pierwszy raz.
Przed nami czwarta tura pytań. Polu, co wyróżnia Cię od innych kandydatów?
Ym, na przykład wszyscy na swoich plakatach nie napisali, y, co by obiecali.
Okej. Okay. Gabrysiu, a Ciebie co wyróżnia?
Myślę, że nie ma takiej rzeczy, która mnie bardzo wyróżnia, ale myślę, że wyróżnia mnie to, że jestem po prostu młodsza i mam mniejszy głos.
Julka, a Ciebie co wyróżnia spośród innych?
E, chyba zdjęcia z pomapsami.
Ewa?
Mnie wyróżnia to, że mam inne pomysły, ale nie obietnice, bo niczego nie mogę obiecać.
Olu, a dlaczego, dlaczego byśmy mieli wybrać Ciebie?
Nie jest, nie różni się jakoś bardzo od innych, ale niektóre moje pomysły są po prostu inne niż inni.
Zosia, ciebie co wyróżnia spośród innych?
Uważam, że mam dużo kreatywnych pomysłów, ale które chciałabym zrobić w szkole, ale nie mogę tego obiecać, że je zrobię na sto procent.
Agata, co ciebie wyróżnia?
Myślę, że jest to doświadczenie, umiejętność pracy w zespole oraz dobra organizacja.
Następna jest Basia. Basiu, co wyróżnia ciebie spośród innych kandydatów?
Myślę, że wyróżnia mnie przede wszystkim duże zaangażowanie w powierzane mi zadania, kilkuletnie doświadczenie oraz kreatywne pomysły, które postaram się wprowadzić.
Dobrze. Natalio?
Mam dużo pomysłów, jak zmienić szkołę lub ją ulepszyć.
I ostatnia będzie Laura. Co ciebie wyróżnia spośród innych?
Myślę, że pomysły, które chcę wprowadzić do szkoły.
Dobrze. Czas na pytania od wyborców. W ubiegłym tygodniu ruszyła akcja gromadzenia pytań dla kandydatów do samorządu uczniowskiego. Uczniowie klas cztery osiem wrzucali kartki z pytaniami do specjalnej skrzynki. Dziś będą one zadane naszym kandydatom. To tak, rozpoczniemy od klasy czwartej. Polu, czy jest taka możliwość zorganizowania nocy w szkole? Jak, zamierz- jak zamierzasz tego dokonać?
Mm, y, nie jestem pewna, czy to zrealizuję tak na sto procent, ale myślę, że da się to zrealizować.
Rozumiem. I teraz takie samo pytanie y, ląduje do Gabrysi.
Mm, myślę, że noc w szkole byłaby bardzo fajna, lecz też nie wiem, czy jest w stanie tego zrobić.
Rozumiemy. To teraz y, klasa piąta. Y, Julio, czy byłaby taka możliwość, żeby zorganizować jedną godzinę leżakowania w tygodniu?
Myślę, że to była możliwość, ale nie jestem pewna. Jeszcze można, mo- mogę jeszcze się zapytać nauczycieli, ale pewnie tak.
Ym, Dobrze, to teraz Ewa z klasy szóstej. Ym, Ewo, y, czy, ben, czy będzie możliwość korzystania z telefonów na przerwach?
Yy, najprawdopodobniej będę się o to starać, bo też uczniowie powinni mieć swój czas taki, żeby czuli się dobrze i naprawdę mieli taki swój osobisty, ale tego też nie obiecuję, ale będę się starać.
Dobrze, to teraz przejdziemy do klasy siódmej. Olu, czy szanujesz poglądy każdego ucznia?
Tak, jak najbardziej.
Ym, To teraz y, klasa ósma. Jak połączysz naukę do egzaminów w pracy y, z pracą w samorządzie?
Ja postaram się to rozkładać na kilka dni. W sensie będę planować tam na przykład jedną godzinę dziennie i jedną godzinę dziennie będę się uczyć do egzaminów, tak na zmianę.
To teraz takie samo pytanie y, też zadaję Agacie.
Myślę, że jest to temat, który można zrealizować, w sensie Postaram się udzielać się w samorządzie jak najlepiej, ponieważ dobro szkoły jest najważniejsze.
Dobrze, to teraz Basiu. Jak połączysz właśnie naukę do egzaminów z pracą w samorządzie uczniowskim?
Myślę, że moją dobrą stroną jest organizacja sobie czasu. E, Moja, moje zgłoszenie się do samorządu uczniowskiego jako kandydat jest w stu procentach przemyślane i myślę, że poradzę sobie z jednoczesną nauką do egzaminu i prężnym działaniem w samorządzie uczniowskim.
Dobrze. A ty, Natalia? Dobrze, to teraz Laura. Jak połączysz naukę do egzaminów z pracą w samorządzie?
Myślę, że podstawą jest dobrze organizowany czas. Więc to na pewno.
Rozumiemy.
Czy chcielibyście zadać sobie nawzajem jakieś pytania? Mamy nadzieję, że debata pomogła Wam podjąć odpowiednią decyzję. Wybory odbędą się w piątek, trzydziestego września. Harmonogram wyborów podany zostanie nauczycielom przez dziennik Librus.
Na dzisiaj to już koniec. Dziękujemy wszystkim kandydatom za udział w debacie. Dziękujemy również pani dyrektor Joannie Patrzykąt za umożliwienie przeprowadzenia tego wydarzenia. To już wszystko na dzisiaj. Dziękujemy.